Siemaneczko ludziska, z tej strony Danio. I tak jak mówiłem, zaczynamy jako William. Witajcie, kto to jest? William dopiero wyszedł z więzienia. Wsiadasz do Maserati, tak? A gdzie on? O kurde. O kurde, teraz to nie wiem czemu, ale włączyło mi się to znowu, ale ty jacyś ludzie podeszli do tego, do Williama, powiedzieli: siądź do Maserati, ja pinkole. Jak to gra, to ja ustawiam kamerę, także no, ja wrócę, jak ustawię. Okej, ludziska, już wróciłem. Oni mi kazali siadać do Maserati, co tam stoi, ma jedno otwarte drzwi. Czy to w ogóle jest Maserati? O kurde! Kurde, tak, to jest Maserati. Dobra, bo oni za mną tylko chodzą. Ty dobra i wsiadają nawet, dobra. O kurcze. Gdzie ja mam jechać? Gdzie ja mam jechać znowu? O tu najpierw, żeby zatankować, tak? Ja pierdzielę, William, co żeś ty zrobił? William pewnie coś jeszcze zrobił we więzieniu, na stówę. Przejeżdżać na czerwonym świetle, tak? No w sumie gramy jako William. Dobra, to tutaj do stacji gdzie? I tutaj, tak? Ja pierdzielę, no nie, no ja nie wierzę, William, co żeś ty zrobił znowu? Zatankować. C J tam se w domu, jest czwarta nad ranem i o. Chłop se jeździ. O dobra, tam muszę teraz. Ty co, jak to jest jakaś kurwa mafia, no to jest mafia ze San Fierro, nie? Ale mafia ze San Fierro przez to, że ten, jak to się nazywa? Ym, przez to, że tamten dom obrabowaliśmy i to było jakiegoś właśnie tego typka. Ponieważ William nie wie, że C J pomagał dla tamtego typka, żeby przewieźć jego auta i żeby się wyprowadzić. Gdzie- Tutaj obok? Czy to jest obok domu C J'a? Czy to jest... O, co jest?
O ty! Chłopo! O kurwa! Co jest? Co się dzieje? Ty! O ty frajerze łysy! O kurde! Co jest grane? Walka, bitwa jest normalnie! Bigo, bigo, lejgo, lejgo! Na ryj, kurwa! Ja pier... Nie, nie, naszego! Gdzie tamten? O kurde, ty, jest on. Ty, dobra, nie wiem, ale my pomagamy dla tej mafii, ponieważ nie chcemy, wiecie, dostać przypał od tej mafii. Ja pierdzielę, dobra, a tamten gdzie, dobra. Co, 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 co? Ty, strzela, chłop! Co go? Ty, frajerze łysy, został jeden tylko ludziska, ja pierdzielę. Już, uciekać mi stąd, wynocha, debilu. Co jest? On jeszcze we mnie strzela. Co ja zrobiłem? Czemu on w Williama strzela? Kurde, kar... Okej, okej, ludziska. Wszyscy, wszyscy, wszyscy te ludzie zginęli. Ja z Williamem po prostu wsiadamy do tego Maserati, nie obchodzi już nasz, to jedziemy stąd. W sumie tutaj jest ten dom rodziny Johnson, rodziny ich. Także on po prostu... A w sumie nie, ponieważ on miał dać... William mordo, za, no, przecież William miał dać sto tysięcy dolarów dla Frank, dla C J'a, a potem co pięć odcinków, tak co pięć odcinków on ma dawać pięćdziesiąt tysięcy dolarów za ten, za ten dom tutaj, także ja się przełączam jako William, William wpłaca sto tysięcy dolarów i jedzie tam, także no elo. Okej, okay, ludziska, czyli sto tysięcy dolarów już było wpłacone, my teraz mamy trzysta cztery sto sześćdziesiąt dwa, tak, trzysta cztery sto sześćdziesiąt dwa, trzysta cztery tysiące i sto sześćdziesiąt dwa, trzysta cztery tysiące sto sześćdziesiąt dwa dolarów, także no. I my tutaj mamy naszego euro, euro, Eurus i też podmieniłem te Cheetah na Maserati, czyli Cheetah to jest teraz Maserati. Także no ja tutaj szybko tutaj jakoś wyjadę. I, i C J teraz jedzie po jego dziewczyna, tam Tracy. No, także on teraz jedzie po Tracy, także zobaczę was z Tracy. Okej, okej, ludziska, no w sumie daleko nie musieliśmy. No tak, daleko nie musieliśmy gdzieś tam iść, o kurde. Tutaj, y, dzień dobry, aha, lol.
Yy, zbugowała. Modyfikacja mi się zbugowała, ale dobra, nieważne. Um, aha, nie, w sumie nie, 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 nie. O, czekaj, zamknę tylko drzwi. Moje. Halo. Dobra, ponieważ w sumie to, to jest ten nosa, nasz Pay and Spray. cztery tysiące osiemset dziesięć na nasze konto tutaj. Oczywiście, jak widać. Tutaj siądźmy do autka naszego. I ja ma, no ja mam plan, jak tutaj, i tutaj jak zarobić pieniądze. Ale to już będziemy musieli do komisariatu, ponieważ dw-, ponieważ dwa godziny w pra-, dwie godziny w pracy, y, w, jako policjant, to my dostajemy sto tysięcy dolarów, także szybko możemy zarobić na willę tą cztery tysiące trzysta dziesięć, dobra, także że ja was zobaczę już, jak będziemy normalnie panem policjantem. Okej, okej, ludziska, tutaj C J, nie wiem czemu C J, ty nałożysz kask i okulary, gdy ty nie będziesz jeździł motorem, tylko ty będziesz jeździł autem. Tym razem powiedzieli, ponieważ oczywiście jak nie pamiętacie, to już raz pracowaliśmy, nie w tej serii, nie w tym sezonie, ale w którymś tam sezonie, w... już jak na początek tej serii kiedyś gra, byliśmy policjantem, co to helikopter? Nie, to nie jest helikopter, samolot. Byliśmy policjantem i dali nam motor, tym razem i nie dali nam stroju, także no. Tym razem nam dali, oczywiście możemy kliknąć dwa, ale my dzisiaj tylko jesteśmy, wiecie, szukamy takich złodziejów, takich bardzo złych, po czym ich wpierdzielamy do więzienia. Także no, tutaj po tym miasteczku tylko będziemy jeździć, no chyba że dostaniemy jakieś zgłoszenie, że poza. To wtedy, czy ktoś przekroczy na przykład też czerwone światło, to wtedy też będzie trzeba, wiecie, zatrzymać, nie? I pewnie mandat. Także no. Mm, ym, I dostaniemy za to sto tysięcy dolarów, także no nieźle, sto tysięcy dolarów za taką pracę. Co tak jakby, no nie no, nie, bym nie chciał powiedzieć, że nic nie robimy. Tylko coś robimy. Oho, dostaliśmy zgłoszenie. Kwucz, y, L S P D, L S P D, y, C J, halo, potrzebujemy ciebie, ponieważ y, niebieskie auto, sto, y, ponieważ szukamy czerwonego auta.
O kurde, czerwonego auta. K-, tutaj, e, C J Carl Johnson, e, szukam już te czerwone auto. O kurde, dobra, syreny muszę jakoś włączyć. Ty, co ten pan robi? Dobra, ale my nie do niego, my do niego nie możemy. Dobra, jedziemy, kurde. Jedziemy, czerwone auto z rejestracją. Co, do, co C J dostał rejestrację. Proszę zjeżdżać na bok. Teraz nasze autko stoi. Tutaj ten komisariat. No proszę zjechać na bok, proszę pani. Ja pierdzielę, nie, no chyba ta pani myśli, że my do niej. Nie, my nie do niej. Ty, a tutaj żadnego czerwonego auta nawet nie ma. Jest, kurde! Patrz jeszcze jak ucieka ludzi. Patrz jak ucieka chłop. Stać, stać policja. Stój. Stać policja. E, dzień dobry. Proszę wysiąść z auta. Proszę wysiąść z auta. E, dziękuję. E, pan jest e, poszukiwany. Pan jest poszu-. Kurde, shotguna nam dali. Dobra, shotguna nam dali ci ciul. E, proszę siadać do auta tutaj. Proszę wsiadać. Wpierdzielił mi się ktoś w tył. Ja pinkole. No, co pan robi? Jak pan jeździ, kurde? Dobra, do komisariatu pana zawio... Nie no, a dobra, bo ja mam jeszcze ten, dobra, syreny. Kurde, jaka pogoda. Ledwo co widać. Dobra, kurde, ja ich poproszę, żeby mi dali jakieś auto, co nie jest e, jakoś za mocno pobite, także no ja was wrócę, jak już mi dadzą. Okej, okej, ludziska, czyli oni już nam dali takie autko, y, w sumie takie same, tylko że no nie wiem czemu tutaj pisze L S P D, ponieważ to znaczy Los Santos Police Department, gdy nie jesteśmy w Los Santos, okej. Dobra. C J, y, go, jakiś taki tir jedzie, mm, rejestracja, y, w sumie po prostu ci podeślemy rejestrację, proszę go złapać jak najszybciej, to jest kryminalista, pewnie będzie próbował uciekać, także jak będzie uciekał, to po prostu mu strzelaj w opony albo coś takiego, okej? O kurde. Dobra, y, tutaj C J Carl Johnson, ym, już szukam. Dobra, ludziska, tir, rejestrację C J ma, już pamięta, już pewnie dostaniemy tysiąc, sto tysięcy dolarów, ponieważ więcej niż sto tysięcy dolarów po prostu nie dajemy sobie i nie dodam. Eee, ja chcę taki wóz, ludziska, zobaczcie. Ludziska, zobaczcie, ja chcę taki wóz. Dobra, może w ogóle, dobrze, że oni się, ja nie wiem jak w ogóle C J się dostał jako policjant, nie?
Ja nie wiem, ja naprawdę nie wiem, jak C J się dostał jako policjant. I jak się pytacie, dlaczego nie włączam syren, po prostu, ponieważ po prostu będę jeździł normalnie, bez syren, żeby wiecie, żeby wiecie, gość po prostu myślał, że to nie do niego, żeby gość myślał, że wszystko tutaj spoko, okej, nikt się nie dowiedzie, co on zrobi, czy tam nikt go nie zatrzyma. Czy on w ogóle... Czekajcie. Tutaj C J Carl... Dobra, już nieważne. Proszę pana, proszę się zatrzymać. Czekaj, jest... Tak. Proszę się zatrzymać. Proszę pana. Kurde. Proszę pana, proszę się zatrzymać. No proszę się zatrzymać, kurde. Nie no, kurde, co to ma być? Proszę się zatrzymać, tak? Okej. Proszę pana. Raz tylko to powiem. Idzie pan ze mną. Okej? Ja schowam tutaj broń. Idzie pan tylko ze mną. Raz to tylko powiem, że idzie pan ze mną. Tutaj włączę syrenę, może nie będę musiał go gonić. Może bo on po prostu wszędzie normalnie? Proszę pana. Tak, dobra, on wszędzie normalnie, dobra. Dobra, kurde. Dobra, my tutaj teraz nie będziemy przestrzegać przepisów, tylko szybko go zawieziemy do komisariatu oczywiście. I tutaj go wypuścimy. Że my oczywiście wyjdziemy. Go wypuścimy. Proszę stąd iść do komisariatu i no. Co jest grane? Co jest grane? Ktoś strzelał, kurde? Chyba ktoś strzelał, tylko nie wiem, kto strzelał. Tam policja na sygnałach, tak! Ktoś co zrobił. Widziałam tam policję ludziska na sygnałach. Jedziemy za policją. Y, tam jadą, dobra, jedziemy za nimi. Tutaj mówi C J, my jedziemy za radiowozem tutaj, ym, za dwoma radiowozami będziemy, ja będę tutaj pomagał. C J, okej, tylko mówię, uważaj, ponieważ to jest bardzo ostro, ponieważ to jest, może pójść bardzo źle. Tutaj C J mówi spokojnie, stać policja! Stać! Stać! Stój, bo strzelam! Proszę pana, stój, bo strzelam! Stój, bo strzelam! Stój, bo strzelam! Stój, bo strzelam! Stój! Stój, bo strzelam! Dobra, poczekajcie. O, o okej, ludziska, tutaj wezmę karetkę. Tutaj potrzebujemy karetkę, tutaj mówi C J Carl Johnson, potrzebujemy y, karetkę na ulicę Blueberry, ponieważ tutaj zginął przestępca i jeden policjant, co znikł, nie wiem czemu.
K. Dobra, okej. O kurde, ej, grubo! Po pierwszy raz, że pomagaliśmy dla policji chyba. A przy okazji, k, tutaj dalej mówi C J Carl Johnson, potrzebujemy też na ulicę Blueberry, potrzebujemy my też, jak to, jak to, y, lawety, ponieważ tutaj jest, y, są dwa auta, co muszą być odholowane. Dobra, ludziska, a tutaj sobie szybko naprawię po prostu wóz. Wiem, że wy powiedzieli, nie można tak robić. Jesteśmy policjantem, okej, teraz to zrobimy. C J, skoro jesteś na ulicy Blueberry, to tam mm, gdzieś jedzie takie szare auto. E, pewnie za tobą. Proszę go zatrzymać i się spytać, e, czemu ukradł auto, ponieważ to jest auto ukradzione. Okej. Dobra, ludziska. No jedzie szare auto, no to zatrzymamy go tutaj. Proszę mi się nie wpierdzielać. Zatrzymamy go. Halo, proszę stać. Proszę pana, co pan robi? Halo! K, e, przestępca ucieka tutaj, ale spokojnie ja go złapię. K. Przepraszam ludziska, że ja tak robię, tak k, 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 ale się wczułem po prostu i chcę po prostu, wiecie, żeby rejesty-, realistycznie. Proszę pani, to jest jakaś babcia stara, proszę stać, no stój pani, ja pinkole. Nie no, zaraz chyba będę musiał strzelać, nie? Chyba zaraz wymuszę tutaj coś i zaraz, kurde, wymuszę, żeby pani się zatrzymała i inaczej, nie? Stój, bo strzelam, proszę pani. Proszę wyjść z pojazdu. Czemu pani ukradł to auto? Czemu pani ukradł... Czekaj. Proszę pani, zobaczę rejestrację. E cztery. K, e, tutaj mam auto E J cztery trzy siedem U L. Stój! To... Ja pinkole. Wzywam wsparcie jak najszybciej, kurde, tutaj auto jedzie. E, pewnie zaraz zgubię tą pani. K. Ja pikole, ludziska, serio, przepraszam, że mam takie k, k, ale chcę, żeby było realistycznie. No już tutaj to ja nie wiem, gdzie ona pojechała. No kurde, może na Blueberry znowu pojechała. Jest! Stać, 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 stać. O, teraz inni ludzie. Dzień dobry, co, skąd państwo mają to auto? Nie, to jest ta sama pani, proszę pani. Wysiadaj pani z auta. Wysiadaj pani z auta już. Pani też musi wysiąść. Nie pani, pani już wysiadła, pani jest git. Pani też musi wysiąść, proszę pani, pani też idzie do więzienia, rozumie pani? Znaczy, no po prostu jedziecie na komisariat, proszę wsiadać.
Potrzebujemy holownika na ulicę Blueberry. Tutaj będzie znak Welcome to Blueberry, to tutaj będzie auto. Okej, C J już tam jedzie. Dobra, ludziska. Także myślę, że to będzie nasza ostatnia robota. Już chyba myślę, że zrobiliśmy dużo rzeczy, no sporo, kurde. Po pierwsze, pierwsze w ogóle ten to musieliśmy zatrzymać od razu kogoś. Drugie ten to musieliśmy znowu kogoś zatrzymać. Trzecie to w ogóle nie dostaliśmy, że musimy to zrobić, ale po prostu to zrobiliśmy, tak? Ponieważ no chcemy to zrobić, tak? I to jest nasze czwarte zadanko. Szukamy tą panią, nie? Co pani robi tutaj? Co się tutaj dzieje? Halo? Kurde, bierzemy, bierzemy nawet ją. Bierzemy tą osobę. Nie no, dla pana będzie tylko mandi, mandacik. Nie! C J, nie! Siadaj do twojego, ja pinkola. Kurde, bagażnik mi się otworzył, ej, halo. O, dobra. Kurde, i wyłączyłem auto. Ja otworzyłem auto do drzwi z tyłu. Ty, ktoś siadł obok mnie? Nie. A, a w sumie dobrze, że oni do tyłu, nie? Dobra. To będzie już nasza ostatnia robota tutaj. Znaczy, oczywiście pewnie będziemy jeszcze jako policjant tutaj pracować. Tylko mi chodzi robota, że na ten odcinek. Dobra, pani idzie do więzienia. I nie pani, ponieważ pani już w sumie idzie. Tylko pani proszę iść do więzienia. Dziękuję, do widzenia. I ja tutaj szybko, ludziska, wejdę, żeby się przebrać oczywiście. A już oczywiście muszę się tutaj przebrać, tak? Dzień dobry, jak tam? No dobrze, dobrze. Okej, także ja jeszcze tutaj ludziska przebieram i no. Okej, ludziska, ja jeszcze tutaj przebrałam. Także ja już tutaj y, lecę. Aha, sto tysięcy dolarów jeszcze to tutaj muszę być. Dzień dobry, sto tysięcy dolarów poproszę. Okej, dziękuję bardzo. Tutaj ludziska sto tysięcy dolarów nam idzie do góry, ponieważ oczywiście to jest nasza wypłata. Mieliśmy trzysta trzynaście tysięcy dolarów, dwieście osiemdziesiąt sześć, a teraz mamy czterysta trzynaście tysięcy dolarów i dwieście osiemdziesiąt sześć dolarów. Także no, my tutaj, a w sumie mogę zatynkować, tylko żeby wszystko było zamknięte.
Okej, to był taki bardziej, no nie powiem, że luźny, ponieważ to na pewno nie był luźny odcinek, ponieważ mieliśmy tyle rzeczy do robienia w tym odcinku, kurde, że ja pinkole. Ja dalej, ja nie wiem, czemu tyle przestępców y, było. W ogóle Blueberry, co to jest w ogóle za miasto? Ja myśl, ja chyba nigdy nie byłem w Blueberry, w, w grze. Zajedziemy przy okazji do Blueberry, chcę zobaczyć, jaki tam dom jest, ponieważ jest dom do kupienia. No szybciej, kurde. O, dobra. Chcę zobaczyć, ponieważ może kiedyś kupimy dom. Na pewno, gdy będzie ostatni odcinek, gdy będzie ostatni odcinek, to tak przejdziemy po wszystkich domach, co kiedyś kupiliśmy, co już my nie mamy, ale będziemy tak przechodzić po nich. I też na pewno y, zobaczymy wszystkie miejscowości, co kupiliśmy. Także no, oj, kurde. Ja pamiętam, jak w- jeszcze w pierwszym odcinku jeździliśmy skuterkiem, pracowaliśmy w Burger Boy, czyli w Burger Shocie i mieszkaliśmy w apartamencie u naszych rodziców. Ammunition możemy kupić, kurde, ja nie wiedziałam, że możemy animation, animation, ammunition kupić. A tutaj to jest chyba blok po prostu. Czekajcie, zaraz tutaj zobaczę. Oj, kurde, tak to jest blok. Chyba. Oj, dobra, nie porysowałam. Dobra, jest ogólnie szósta dziesięć teraz, w, oczywiście w G T A San Andreas. O, idealnie przejechałam na zielonym. Tutaj. Okej, także ja po prostu pojadę do domu teraz, ludziska, mm, z wami po prostu pojadę do domu i zakończę w domu odcinek. Dobrze, że wyhamowałam. No. Kurde, fajny ten Aurus. Szkoda będzie go sprzedawać, no a przecież nie będziemy cały czas jeździć nim. Tędy chyba musimy my, tak? Nie, tamtędy, dobra, jednak prosto. Dobra. Oj, kurde. No proszę pana, ja pierdolę. No co to ma kurwa mać być? Dobra. The, the welcome pump fill, filler up in... A, dobra, kurde, bo to jest ten... Dobra, czerwona, dobra, przejeżdżam. Tutaj do fryzjera jeszcze byśmy mogli kupić. Wjeżdżam do mojego domu. Po prostu ja zaparkuję w garażu, ponieważ no to nie jest, wiecie, takie drogie auto. Znaczy to jest cenne, no zobaczcie na to auto. Ale mi chodzi, jak to by było takie, wiecie, drogie. To wtedy bym na przykład już... No, dobra. Że ja już, a w sumie jeszcze was oprowadzę, ponieważ no ten dom jest naprawdę gówniany trochę mało. Tutaj oczywiście możemy się przebrać. Tutaj mamy duży pokój oczywiście, nasz pokój. A tutaj mamy łóżko z kiblem i z krzesłem. Dobra, ja tutaj Pójdę spać szybko. Dobra, także dobrze, tyle w tym odcinku, aby wam się ten odcinek spodobał. Jak wam się ten odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, kliknijcie dzwoneczek, ja was zobaczę w kolejnym odcinku, elo.